Znajdujemy się na hali Ośrodka Sportu i Rekreacji w Dzierżoniowie, standardowo. Trzecia edycja Acro Cup Dzierżoniów, czyli po raz trzeci organizujemy wydarzenie zwane Acro Cupem w Dzierżoniowie, związane z akrobatyką sportową. Dzisiaj jest sobota, startują zespoły zarówno indywidualnie dzieci, jak i zespoły, zespoły dwójkowe, zespoły trójkowe, wszystko przygotowane według wytycznych Dolnośląskiego i Polskiego Związku Gimnastycznego. Zawody ogólnie odbywają się przez 2 dni. Dzisiaj, tak jak powiedziałam, mamy kategorie indywidualne i zespołowe wynikające z przepisów Dolnośląskiego i Polskiego Związku Gimnastycznego. Jutro natomiast mamy kategorie solowe, mini solo i solo, kategorie wymyślone przez nasz klub na potrzeby zawodów. Więc jutro dzień pełen akrobatyki również tutaj na tej sali będzie. Jak są oceniane? Oczywiście przez sędziów Polskiego Związku Gimnastycznego. Zarówno dzisiaj, jak i jutro łącznie jest prawie 400 zawodników, 370 z tego co pamiętam było na liście. Jak jeszcze wczoraj wieczorem sprawdzałam, 12 klubów z całej Polski, nie tylko z regionu dolnośląskiego, ale z całej Polski. Sędziowie również z całej Polski, główny sędzia, arbiter, sędzia trudności przyjechał do nas z Katowic. Także zawody odbywają się o coraz wyższym poziomie, z coraz wyższą rangą. Po raz trzeci, więc też kolejność jest zachowywana, licząc na kolejne edycje. Jeżeli chodzi zarówno o starty indywidualne, jak i zespołowe, to na pewno sędziowie oceniają, jak układ jest wykonany. Czy jest to estetyczne, czy wszystkie elementy są wykonane poprawnie, czy są utrzymane odpowiednio według wytycznych Dolnośląskiego i Polskiego Związku Gimnastycznego. No oczywiście gibkość, zwinność. Jeżeli chodzi o wyższe kategorie, to już też na pewno wszystkie elementy w danej kategorii i indywidualne, i zespołowe, dynamiczne, i statyczne, ale to już jest głębszy temat. Z powiatu dzierżoniowskiego startują dzieci z naszego klubu, czyli Akrobatyka Sportowa Dzierżoniów. Mamy ich dokładnie 53 zawodniczki, startują w ten weekend, więc to też jest fajny wynik. Cieszy nas, że możemy szkolić dzieci na wysokim poziomie, możemy szkolić w takiej ilości. Startują we wszystkich kategoriach, jakie tylko przygotowaliśmy, więc od akroskrzata, bo taka kategoria dla dzieci od 4 lat jest, od mini solo, gdzie dzieci tańczą w wieku 5 lat przy muzyce, choreografii, ale z elementami gimnastycznymi, aż do kategorii zespołowych do 19 lat. Są pierwsze medale, złote, srebrne, brązowe, co bardzo cieszy. My nagradzamy wszystkich. Oczywiście są też medale za udział, za to, że dziecko wystartowało, że przełamało swoje słabości, swoje obawy i to jest dla nas najważniejsze. Dla każdego dziecka jest oczywiście medal, złote są medale, srebrne, brązowe, wiadomo, za zajęcie pierwszego, drugiego, trzeciego miejsca. Dodatkowo dyplomy W najmłodszych kategoriach, jeżeli mówimy o akroskrzatach i mini solo, są to misie, które są ubrane w ubranka typowo akrobatyczne, więc też bardzo, bardzo satysfakcjonująca nagroda dla tych najmniejszych dzieciaczków, które zdecydowały się rywalizować. Mamy sporo sukcesów, działamy na terenie Dzierżoniowa od 8 lat. Od ponad 3 lat zawodniczki jeżdżą na zawody wojewódzkie, zawody ogólnopolskie, międzynarodowe, było ostatnio również na Pucharze Polski. Są sukcesy, są finały, do podium troszeczkę nam brakuje, ale jesteśmy, jak to się mówi, na ostatniej prostej. Na chwilę obecną zrzeszamy 155 osób, czyli tyle zawodniczek bierze czynny udział w treningach, w zawodach również, w treningach przede wszystkim. Są to treningi 2, 3, 4 razy w tygodniu, w zależności jaka kategoria wiekowa, jest 8 grup treningowych. Oczywiście trenować mogą wszyscy. Prowadzimy zajęcia dla dzieci z podziałem na grupy wiekowe oraz umiejętności, z tym, że na chwilę obecną jest u nas lista rezerwowa. Mamy jakieś tam moce przerobowe. Tak jak powiedziałam, jest nas 155 osób. Kolejne chętne osoby czekają na możliwość utworzenia kolejnych grup i tak działamy. Akrobatyka, jak każda dyscyplina sportu, daje mnóstwo radości, mnóstwo emocji, niesamowitą dawkę sprawności, tak? Bo gimnastyka jest podstawą do uprawiania każdej dyscypliny sportowej, czy to jest piłka nożna, koszykówka, gimnastyka, czy piłka ręczna. To tutaj jest to przede wszystkim rozwój dzieci całego ciała i jest to podstawa dla każdej dyscypliny sportowej. Dlatego uważam, że warto, nie tylko dziewczynki, ale zarówno też chłopcy. Bardzo zapraszamy. Cieszymy się bardzo, że miasto Dzierżoniów stało się miastem akrobatyki sportowej. Jest to trzecia edycja zawodów, czyli zawody odbyły się tutaj po raz trzeci. Druga i trzecia edycja to już były zawody dwudniowe. Dzięki wsparciu Urzędu Miasta i Starostwa w Dzierżoniowie mamy zielone światło na to, żeby organizować kolejne edycje. Dzięki doświadczeniu, jakie zebrałyśmy, dzięki kontaktom, dzięki trenerom, którzy tu przyjeżdżali, klubom, mamy możliwość organizacji na jeszcze większą miarę, jeszcze większą skalę, z jeszcze wyższym poziomem, o co tak naprawdę chyba najbardziej nam tutaj chodzi. W kolejnym roku, więc już dzisiaj serdecznie zapraszamy zarówno na kolejne edycje wiosenną i jesienną, a także na zapisy do treningów akrobatyki, bo przecież trenować może każdy.